Jedziemy dzisiaj ze względu na bardzo brzydką pogodę, jak zwykle nad morzem zresztą. Ktoś napisał, że najładniejsza pogoda i najcieplej nad morzem naszym to jest w zimie. <laughs> Także siąpi, wieje, nieciekawie. Jedziemy na spacerek z pieskiem nad jezioro jakie? Rożnów, tak?
Nie, Żarnowiec.
Żarnowieckie, o. Żarnowieckie. Pochodzić po plaży. Ja skoczę do wody na chwilkę, zobaczymy, czy ta woda jest czerpana regularnie, czy może dziewica. Marzenie. Także do zobaczenia już na miejscu. No jesteśmy. Fajna woda. Czyściutka. To zobaczmy, co tutaj piszczy. Pierwszy sygnał. Dosłownie, no, wlazłem do wody. Patrzcie to. Kurde. Ładnie się zapowiada. Ola! Srebrna obrączka. <laughs> Masakra. Ale śmietnik tutaj jest. Wykrywacz non stop szaleje, ale wyłuskałem. Po prostu z tych wszystkich dźwięków wyłuskałem jeden ładny. No i jest. Kurde, super. <laughs> Kapsel. <laughs> Czysto pod pomostem. Ktoś tu chyba Kurde, chyba kapsel, ale kopnę. Zobaczmy to, co to. Wyszło. Chyba wyszło. Ojej, kapsel. Mamy pierwszy kapselutek. Fik do gaci. I lecimy dalej. Kapsel.
Ale dziwny sygnał. Taki ni to, ni tamto. Ale za blisko. Za blisko filaru. O! Jest piękny sygnał na monetkę. Albo coś kolorowego. Coś ładnego. Nie wyszło. Jest w sicie. Co my tu mamy? Jest... O kurde. <laughs> Patrzcie, to jest jeszcze złotówka z PRL-u. Który rocznik? 87. Pozdrawiam, 87. Wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. <laughs> Dobra, włączę się przy następnym fajnym sygnale. Gdzie Ola? Gdzie jest Ola? A, gdzieś się schowała. Dobra. Już widziałem, że jest monetka. Co my tu mamy? Ale panierka. PRL-ka w panierce. 88 rok. 10 zł. Wieje PRL-em, a PRL to dobry znak. Znak, że jeszcze coś tutaj zostało. Sygnały są, także ryjemy dalej.
Sałata sio. O, kawałek. Kawałek zryweczki. Taki złomek, a sygnał był naprawdę fajny. Tu. Jakieś ołowiane caco. Dobra, lecimy dalej. O! I mamy pierwszą współczesną monetkę. 5 groszy. Na szczęście. I znowu zaczęło padać. Brzydka pogoda, no ale przecież nie będę w domu siedział. Ola uciekła z psem do auta, a ja sobie śmigam. <laughs> 7-4. Kolejny PRL-ek. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale patrzcie na to, kurczę. Dziewica. <laughs> Miejscówka. No chyba, że ktoś naprawdę pomijał, wyrzucał je z powrotem. Tam nawet w ładnym stanie. 8-4. Bez komentarza.
Już nic nie powiem. Mam całą kieszeń PRL-u. <laughs> Oj, oj. O, pół metra <laughs> zrobiłem, znowu jest sygnał. I pewnie znowu będzie PRL-ek. O, nawet mi się udało kopnąć za pierwszym razem. A, z tymi sałatami. A nie. Zrywka. Leży i nie dycha. Dwie dychy. Siup. Mam kolejny sygnał. Obstawiamy co? <laughs> Kurde, mogłem się założyć. 5 zł z PRL. To jest normalnie masakra jakaś. A gdzie jest złoto PRL-u, ja się pytam. Oj, oj, oj. Kończę tu dzisiejszą wyprawę. Zmokłem już, plecy mokre, to już nie jest przyjemność. Także szybkie podsumowanko. Zacznę od śmieci. Tyle posprzątałem. Troszkę szkła. No i tutaj wiało dzisiaj PRL-em. Zatrzymał się tutaj chyba czas. 2, 4, 6, 7 złotówek, 4 50 groszówki, dyszka, dwie dyszki, dwie dyszki, 3 piąteczki. Srebrna obrączka, bardzo stara na samym początku. No i to nie pokazywałem, bo bardzo lało. Część zawieszki, ale reszty nie znalazłem. Kręciłem się, kręciłem niestety. Myślałem, że pewnie już ktoś podniósł. No i 7 groszy. 7 groszy współczesnych, na szczęście. Kawałek ołowiu, śrubka mosiężna. Tyle.
Pozdrawiam serdecznie z mokrego Miami. Do zobaczenia. Do następnego wypadu. Trzymajcie się, hej.